Masz dość trzymania oszczędności, które zjada inflacja? A może słyszałeś o kryptowalutach, ale nie wiesz, jak zacząć na nich zarabiać? W tym filmie pokażę Ci pięć konkretnych sposobów, jak możesz zarabiać dzięki platformie Nexo. Nieważne, czy dopiero zaczynasz i nie masz jeszcze żadnych krypto, czy już masz coś w portfelu. Dowiesz się, jak przekształcić swoje środki w regularny dochód. I to bez zbędnych komplikacji. Zostań do końca, bo ostatni sposób może być dla Ciebie najciekawszy. Zacznijmy od początku. Czym właściwie jest Nexo? To platforma do zarządzania i handlu kryptowalutami, która oferuje też możliwość zarabiania pasywnego. Oprócz funkcji typowych dla giełdy, takich jak kupowanie, sprzedaż i wymiana krypto, Nexo umożliwia też zarabianie na odsetkach za samo trzymanie kryptowalut i stablecoinów na koncie. Działa to podobnie jak konto oszczędnościowe, tylko z wyższym oprocentowaniem i codzienną wypłatą zysków. Dzięki temu Twoje środki nie leżą bezczynnie, lecz codziennie generują zysk. Automatycznie, bez konieczności wykonywania dodatkowych operacji. Nie musisz wykonywać żadnych transakcji, klikać w reklamy ani niczego obstawiać. Twoje pieniądze pracują dla Ciebie automatycznie. dwadzieścia cztery na siedem.